Ja w ogóle nie lubię chodzić do kina, a szczególnie nie chodzę na filmy polskie w ogóle. Nudzi mnie to po prostu.
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Dziś zapraszam Was na podsumowanie ubiegłego roku w polskim kinie. A mimo pandemii działo się. Różne gatunki, wiele tytułów, dużo debiutów. Ja sam musiałem zobaczyć, właściwie nadrobić kilka tytułów, parę zaległości. I tak sobie pomyślałem, że może po prostu potraktujcie tę listę według Kinomaniaka jako taki drogowskaz, co jeszcze warto zobaczyć właśnie z polskiego kina. A całą listę ułożyłem alfabetycznie, czyli tym razem od C do Z. A więc zaczynamy. C jak czarna owca. Magda i Arek, dwadzieścia pięć lat małżeństwa, jeden syn, jeden dziadek, plus dziewczyna syna i mamy prawie wzorcową rodzinę. Polska w gruzach, znaczy rodzina gruzów. Tyle, że reżyser Aleksander Pietrzak zaskoczył mnie dużą dawką różnych zaskoczeń, ironii i wzruszeń, a cała sielanka legnie w gruzach,
W skali od jednego do dziesięciu, jak bardzo jest Pani szczęśliwa?
Siedem, osiem.
gdy Magda ogłosi, że kobiety są gorące
Ja chyba jestem lesbijką.
i ona woli kobiety. Czarna owca nie taka czarna i to jest dobrze napisane i zagrane.
Ale ja nie żartuję. Muszę się bronić.
Przed czym?
Przed byciem czarną owcą, bo nią kurwa nie jestem. A nawet jak nią jestem, to jest nas tu trochę więcej.
M jak mistrz, nie miłość.
Ihr seid die Ersten im deutschen Konzentrationslager. Ab morgen werdet ihr die Kasernen ausbessern. Für uns seid ihr keine Menschen.
Piotr Głowacki jako słynny bokser polski, Tadeusz Pietrzykowski i jego najsłynniejsza walka, walka z hitlerowcami.
Numer siebenundsiebzig meldet sich Gehorsam.
Spitzname Teddy, auch Boxer Gentleman genannt.
Werden wir Wetten annehmen, wie lange er aushält?
W obozie koncentracyjnym Auschwitz. Kolejne pojedynki ku rozrywce niemieckich oprawców. Pojedynki o godność, honor, bycie człowiekiem, pojedynki o życie. Scenariuszowo i reżysersko dużo klisz i niedociągnięć, ale mimo wszystko to ważna historia, plus świetny Piotrek Głowacki.
Zawsze wiedziałem, kim chcę być.
N jak NAJMRO. Kocha, kradnie, szanuje i świetnie bawi widzów.
Berek.
dziesięć lat. Gratulacje.
Są sposoby.
Bardzo luźna opowieść o Zdzisławie Najmrodzkim, jednym z najsłynniejszych uciekinierów czasów P R L u. Kradł, szalał, kradł, bawił się i znowu kradł i uciekał milicji i całej reszcie podobno dwadzieścia dziewięć razy, a więc do trzydziestu razy sztuka? Bardzo to szybkie, efektowne wizualnie, aż chwilami um, efekciarskie i zbyt powierzchowne, ale jako rozrywka dobrze się sprawdza. A takich filmów polskich ostatnio jak na lekarstwo.
Znaleźć mi ją.
I co wtedy? Dalej będą gonić, a mieli przestać.
Nie będziemy się z nim więcej macać. Znajdujesz go i odstrzał.
Jasne?
Przestaną mnie gonić, jak zejdę ze sceny. Ostatnia akcja.
Miłość to najważniejsza w życiu sprawa.
Będziesz grzeczny.
Mać.
P jak powrót do tamtych dni. Lata dziewięćdziesiąte. Polacy wkraczają w nowe czasy, czasy wolności, V H S-ów, pstrokatych ortalionów i lansów z zachodu. Tomek lat kilkanaście i jego mama marzą o wyjeździe do Ameryki, tam gdzie mąż i ojciec rodziny pracuje w pocie czoła, tyle że on nagle wraca.
Cześć, a gdzie mój synek maleńki?
Ależ ty jesteś piękna kobieta.
Nie wszystko w tych Stanach jest takie super, jak ci się zdaje.
Nie mogłem już tam dłużej bez ciebie.
Jednak pan do nas powrócił. Ja bym już nie wracała.
A jak nie było mnie, to mama gdzieś wychodziła? Spotykała się z kimś tu?
Dobrze będzie wszystko, tylko już nie myśl o tym.
I za to się napijmy.
Nie będę piła za to, że on tam chlał.
Nie. Tu zaczyna się tak naprawdę cała historia, jakich w Polsce było i jest wiele. Historia rozpadającej się rodziny, alkoholizmu i dojrzewania. Mocne kino.
Mój tato.
Zamknijcie sobie drzwi.
Bez niego nam było lepiej.
S jak Sweat, czyli całe życie w sieci, w sieci Insta, Face'a, Twittera, w sieci ułudy i kłamstw. Sylwia jest znana z tego, że jest popularna, co w Polsce akurat jest nagminne wśród kolejnych celebrytogwiazdek.
Przedam wam w tym momencie najlepszy sposób na poranny, przyjemny trening.
Sylwia jako influencerka ma tysiące followersów, nowe kontrakty i popularność.
Słuchajcie, proponuję zdrowie Sylwii.
No i mamy, która ją wychowała.
Ale, ale gdzieś w tle czai się pustka, samotność i prześladujący ją stalker.
Po prostu też bym chciała mieć kogoś bliskiego, kogoś, kto, kto wziąłby mnie za rękę i, i powiedział do mnie: Sylwia, kochanie, wszystko będzie dobrze.
T jak teściowie.
A ty zapłaciłeś za to wszystko, nie daj Boże?
A jak myślisz?
Temat wręcz idealny na polską komedię. Ale na szczęście reżyser wchodzi głębiej w tę naszą polskość, zderza ze sobą dwa światy i światopoglądy. Bieda i bogactwo, prawo i lewo. Trafiamy na wesele, ale pan młody zwiał, panna młoda się ukrywa, czyli co?
Wstyd najgorszy.
Cztery lata za nią chodził, przed ołtarzem zostawił.
Wandziu, no co ty opowiadasz?
Dobry wieczór Państwu. Chciałem Państwa serdecznie powitać w imieniu rodziców Weroniki i Łukasza. I na początek proponuję toast. Nasze zdrowie.
Ze Szczecina przyjechali. Brat, są też z Kłodawy, z Łomży, z Moniek, z Sokółki. No, z całej Polski się zjechali.
Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. Mamy wreszcie czas pogadać przy wódeczce jak Polak z Polakiem i wygarnąć o kasie, polityce, kompleksach, zdradzie i nienawiści.
Przeklinam was. Żygać się chce.
Ona w niego jak w obraz.
Łóżka? No. Bóg tak chciał. No.
W jak wesele. Według Smarzowskiego.
Masz?
Powrót Wojtka Smarzowskiego do tematu wesela, ale to jednak zupełnie inna fabularnie bajka. Ale dalej ukazująca nas Polaków w brudno-krzywym zwierciadełku, pełnym ksenofobii, polityki, zazdrości, nienawiści do swoich i jeszcze bardziej do innych.
Ino jedna siła ożywia żydostwo. To nienawiść do Chrystusa. Dlatego jutro na bojkotach chcę widzieć kwiat polskiej młodzieży.
Nienawiści, która prowadzi do tragedii, do zabijania.
To wracaj na salę, zaraz prosiaki podadzą.
Masz się ich pozbyć, jeśli nas zamordują.
Ciężkie smarzowskie kino.
To nie są żarty, rozumiesz?
W jak wszystkie nasze strachy.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
Wsi spokojna, wsi wesoła, ale nie tutaj. Daniel jest bardzo wierzący. To katolik, chrześcijanin i artysta. Choć granica między tandetą i kiczem a współczesną sztuką dawno się niestety zatarła. Daniel jest także homoseksualistą, ma swoich przyjaciół, stara się być w porządku względem wszystkich.
Pedale, ty jeden!
Ty jesteś moim niebem.
Znaczy pójdziecie do piekła za to.
Ale samobójstwo jednej z prześladowanych, zaszczutych dziewczyn zmienia wszystko.
Każdy ma swój krzyż, a ona swojego nie dźwignęła.
Czego nie zrobiła?
Rzet, jak żeby nie było śladów.
Dowód osobisty.
Stan wojenny został zawieszony.
Gówniarza trzeba nauczyć noszenia dowodu.
Film zainspirowany przerażającą historią Grzegorza Przemyka. Pobicie ze skutkiem śmiertelnym. Bez sensu i bez celu ginie młody chłopak. To punkt wyjścia w tym filmie ukazującym kolejne postaci i wątki wokół tej tragedii. Ale najbardziej poraża skala polityczno-państwowej opresji i absolutnej korupcji.
Więc Jerzy Popiel jest jedyną przeszkodą stojącą nam na drodze do uczciwego i rzetelnego wyjaśnienia tej sprawy. Operacja Junior, do której zostaliście oddelegowani, ma na celu zniwelowanie tej przeszkody. I teraz tak, działamy dwutorowo. Po pierwsze, yy, szukamy najmniejszego punktu zaczepienia, czegokolwiek, jakiegokolwiek brodu, haka na samego Popiela albo na kogokolwiek z jego rodziny. Po drugie, tak na wszelki wypadek, opracowujemy właściwą wersję wydarzeń, czyli tak zwaną wersję pogotowie.
I buty naszej władzy, milicji, ubecji, panów życia i śmierci milionów Polaków. Kiszczak, Jaruzelski i inni.
Mój resort jest niewinny.
Muszę się Wam przyznać, że po nadrobieniu tych kilku tytułów, przypomnieniu sobie innych filmów, które trafiły na tę listę albo miały trafić, poczułem taki lekki niepokój. Zostałem przytłoczony tym ciężarem gatunkowym i dramatem, ale chyba takie właśnie jest współczesne, aktualne polskie kino. To znaczy polskie kino, które chce, stara się, próbuje mówić o sprawach ważnych, poważnych, trudnych, czasem bolesnych. A jeśli mamy śmiech, to taki przez łzy i absurd.
No i panie, i kto za to płaci? Pan płaci, pani płaci, my płacimy. To są nasze pieniądze, proszę pana. Społeczeństwo. Społeczeństwo, proszę pana.
To oczywiście moje absolutnie subiektywne <laughs> zestawienie, lista tytułów, które mnie najbardziej poruszyły, wzruszyły, wstrząsnęły, rozbawiły. Wy oczywiście macie swoje filmy, swoje tytuły, swoich aktorów. Bardzo proszę, napiszcie, jakie to filmy, czego brakuje według Was na tej liście. Ktoś kiedyś powiedział, że kino to takie zwierciadło społeczeństwa. Hmm, no cholera. To nie fajnie, ale może warto przejrzeć się w tym zwierciadle, w tym lustrze? No cóż, moi drodzy, tym nieoptymistycznym akcentem kończę dzisiejsze zestawienie najlepszych polskich filmów ubiegłego roku i zapraszam na kolejnego Kinomaniaka już niedługo. Do zobaczenia.